Witajcie rodacy. Sharkoon od paru lat serwuje nam niemiecki sprzęt dla graczy w przystępnej cenie. Natomiast S G H trzydzieści to bez wątpienia tanie słuchawki. Jednak czy warto je kupić? Front opakowania typowy dla tego producenta. Fotka produktu ze środka plus kilka informacji. To z tyłu mamy więcej detali technicznych, jak na przykład to, że jest tutaj metalowy górny pałąk. Słuchawki są dobrze zabezpieczone w pudełku na czas podróży, wiszą sobie po środku na tekturze. W środku z dodatków znajdziemy jedynie mega skromną i minimalną instrukcję obsługi z całą specyfikacją o tym urządzeniu. Tak wyglądają od razu po wyjęciu, no i w ogóle nie czuć, że to headset za sto pięćdziesiąt złotych. Bardziej bym strzelał na trzysta P L N-ów. Całość wykonana jest z plastiku poza wcześniej wspomnianym pałąkiem. Fajnie również wygląda atrapa szczotkowanego aluminium na nausznikach. Dopóki ich nie dotkniemy, ciężko będzie się zorientować, że to fake. Całość waży trzysta gramów, a spasowanie elementów w ogóle nie odbiega od droższych rzeczy Sharkoona. Wpadł mi w oko najpierw ten pałąk, na którym jest automatyczna regulacja, którą bardziej preferuję niż ta, co samemu dostosowujemy. To tutaj działa bardzo dobrze i lekko. Na takim sznureczku i jakąkolwiek macie głowę, to na pewno będzie Wam komfortowo. Początkowo obawiałem się o nią, bo jak widzicie wypełnienie miękką gąbką pod tą ekoskórą jest dość skąpe, natomiast po wielu godzinach grania nie odczułem wyraźnego dyskomfortu. To samo dotyczy się padów. Zobaczcie, te są mięciutkie, no i tutaj Sharkoon umiał wrzucić więcej wypełnienia. Generalnie nie są to może najbardziej wygodne słuchawki świata, ale na pewno do grupy dobrego komfortu bym je wrzucił. Na lewym nauszniku jest całe centrum dowodzenia headsetu. Znalazł się przycisk zmutowania mikrofonu, jak i scroll do głośności grajków. Kawałek niżej mamy nieodpinalny kabel łączności z P C tem, Xboxem albo PlayStation. Ten jest umieszczony w bardzo dobrym oplocie, jest średnio elastyczny i ma łączną długość dwieście czterdzieści centymetrów. Obok przewodu mamy nieodpinalny mikrofon na gęsiej gumowej szyjce wraz z gąbeczką do poprawy naszych spółgłosek, czy gdy będziemy pluć. No i od razu łapcie test. Raz, dwa, trzy, cztery. To jest test mikrofonu Sharkoona S G H trzydzieści. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać i nic nie harczy i nie trzeszczy.
Ze strony producenta możemy również pobrać oprogramowanie do nich, a te jest ekstremalnie proste. Podzielone jest na dwie zakładki, dźwięku jak i mikrofonu, no i w obydwu można sterować jedynie suwakami głośności. Natomiast na górze znalazły się jeszcze tajemnicze skróty. By aktywować to, co pod nimi się kryje, musimy wejść poprzez system do zakładki dźwięk, no i tam w efektach możemy wybrać kilka bajerów, które tutaj są. Jeżeli macie zatem trochę czasu, możecie suwakami sobie minimalnie poprawić jakość albo i zepsuć w zależności od waszych umiejętności, no i zastosowań. Ja tego nie ruszałem. Poużytkowałem sobie je dwa tygodnie, czy to do muzyki bądź gierek i jak za sprzęt za sto pięćdziesiąt złotych ciężko mi się do czegoś doczepić. Bas jest ok, wszystkie kroki przeciwników, którzy się podkradają do nas, słychać bez problemu, a eksplozje granatów mają tą fajną głębię. Pozycjonowanie przeciwników czy strzałów również jest poprawne, bo nigdy nie zdarzyło mi się pomylić kierunku czy orientacji jakiegoś wroga. Jeżeli chodzi o słuchanie muzyki, gdzie każdy detal ma znaczenie, sprzęt wypada gorzej, jest tak płytko i bez emocji, ale ja jestem przyzwyczajony do sprzętu z wyższej półki, jak zobaczcie, na przykład te Meze Empyreany. I to pewnie dlatego są moje takie odczucia. Reasumując, w kategorii cenowej do stu pięćdziesięciu złotych Sharkoon S G H trzydzieści to dobry headset dla gracza. Wykonany jest naprawdę dobrze, jest wygodny i do casualowego grania spokojnie się nadadzą. Szkoda oczywiście, że nie ma odpinanego mikrofonu, czy oprogramowanie jest dość ubogie, jednak mimo to uważam, że to są świetnie wycenione słuchawki z nad wyraz dobrze działającym mikrofonem. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.